Wreszcie mogę Wam się do czegoś przyznać. W tym roku marka Lidl powołała mnie na dyrektorkę do spraw świątecznego klimatu. Od listopada pracujemy nad tym, by zrobić najbardziej świątecznego Lidla w Polsce. I dziś zobaczycie go razem ze mną. To co? Odliczamy. Trzy, dwa, jeden. Tadam! Czy nie jest lepiej? Od razu przyjemniej będzie się robiło zakupy. Najważniejsze, światełka na całym sklepie. To musiało też być. Postawiłam na sanie świętego Mikołaja na dachu Lidla. Dodatkowo piękna bombka, w której możecie robić sobie zdjęcia i mnie oznaczać. Wpadajcie na ulicę Kasprowicza sto siedemnaście w Warszawie, a przy okazji na TikToku Lidla mamy dla Was mały konkurs. Ho, ho, ho!
Dear Santa, hurry through the sparkly winter night. He starts up a Christmas tree. With every jingle bell, I know if only me. I could see the end until he looked my way. I used to.
Od razu zauważysz, kochane dziewczyny, jak idziecie na randkę i jak ktoś zamawia u pana czy pani kelnerki.
Mhm.
Jak traktuje i jak później e, ma pretensje, że nie wiem, może woda została przyniesiona gazowana zamiast wody bez gazu.
To jest zawsze takie krępujące.
To mnie po prostu... Słuchaj, ja zauważyłam jedno. Raz miałam kiedyś taką swoją bardzo bliską koleżankę i mm, po trzecim razie wyjścia z nią, słuchaj, do restauracji, to było w Londynie, ja przy, przysięgam ci, podchodził kelner i ja to zaczęłam, ja, ja byłam już cała przerażona, co, co ona mu teraz powie. I powiedziałam sobie, stop, ja nie chcę ludzi w swoim życiu takich.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.